Co to znaczy dzisiaj według ciebie być gotowym jako obywatel, jako ojciec, jako facet?
Ja bym powiedział, że to po prostu jest takie poczucie, że jesteś w stanie poradzić sobie bez względu na to, co się będzie działo, nie? To na pewno jest nieprawda. W sensie, bądźmy szczerzy, nie da się być przygotowanym na każdą ewentualność. Nie da się mieć przygotowanego jakiegoś zapasu, jakiegoś sprzętu, jakiejś procedury, planu na każdy scenariusz, który możemy sobie wymyślić, nie? Ktoś ma pecha, to mu spadnie cegła na głowie w drewnianym kościele i cały jego plan przetrwania pójdzie się, nie powiem co robić. Pierwsza litera tego słowa to jest J. I to nie należy patrzeć tymi kategoriami, ale właśnie takie poczucie, że jestem w stanie, że mam, po pierwsze, mam jakiś taki przestrzeń do pewnego rodzaju elastyczności. Na pewne rzeczy mogę sobie pozwolić. Na przykład nie jestem związany łańcuchem z etatem, na którym pracuję, ponieważ mam kamień na szyi pod postacią kredytu na wiele lat. Nie jestem związany z jakimś miejscem, w którym muszę mieszkać, ponieważ to jest jedyne, na co mnie stać, albo nie jestem w stanie dojeżdżać do pracy z innego miejsca, czy do pracy w innym miejscu, bo mieszkam na zadupiu, mam jeden zakład pracy pod ręką. I taką elastyczność buduje się właśnie robiąc zapasy, czy zdobywając dodatkowe umiejętności, zdobywając pozycję na rynku pracy, kontakty. I to jest jedna rzecz, ale to, o czym wspomniałeś przed chwilą, taka psychiczna gotowość w głowie. Jest to chyba takie pojęcie, to się nazywa chyba rezyliencja, czyli taka zdolność do funkcjonowania w trudnych okolicznościach w sensie takim psychicznym, takiego umysłowego funkcjonowania, że człowiek się nie zamyka w sobie, nie poddaje się tym złym okolicznościom, tylko po prostu zaczyna robić to, co powinien, albo może inaczej, zaczyna robić cokolwiek, bo w obliczu kryzysu jest kilka mechanizmów obronnych, nie? Gdzieś czytałem jakiś taki artykuł, że depresja to może jest również mechanizm obronny wyewoluowany po to, żeby człowiek pierwotny w jaskini, jak jest słabo, na przykład z żywnością, to żeby rzeczywiście popadał w letarg, żeby mu się nic nie chciało robić, bo wtedy to służyło jego przetrwaniu. Ale to nie jest dobry mechanizm w dzisiejszych czasach. Więc no, musimy mieć przede wszystkim duży margines bezpieczeństwa. Ja to właśnie nazywam elastycznością, bo jeśli nie jestem zmuszony pracować w jednym miejscu, mieszkać w jednym miejscu, jeśli mogę rzucić wszystko i wyjechać gdzieś za pracą, no to w wielu sytuacjach może życie uratować. Także rodzinę. I do mnie właśnie to zaczęło docierać, kiedy ja założyłem rodzinę. I to się właśnie od tego u mnie wszystko wzięło, że ja w pierwszej kolejności takie miałem poczucie, że nie chcę być zależny od szefa, nie? Że to chyba jeszcze na studiach, zanim zacząłem pracować na etacie, miałem takie poczucie, że fajnie byłoby mieć jakiś taki dodatkowy strumień przychodu z jakiegoś tam własnego źródła, jakąś książkę, jakiś blog, tego typu rzeczy. No i zacząłem to powoli budować.